Ja przychodzę i zaczynam od em, założenia, w jaki sposób e, inwestorzy widzą swój projekt, czy to gotowy, czy dopiero pomysł. Potrafię wyciągnąć z różnych elementów i wartości danego biznesu odpowiednie składniki i połączyć je, załóżmy, w kolejny nowy biznes. Myślę, że najtrudniej jest mi zostawiać ludzi, których e, angażuję, integruję, przekonuję do danego projektu.
Dzień dobry, trzynasta dziesięć na zegarze, a zatem zaczynamy trzynasta dziesięć u Herry, a dzisiaj waszym gościem jest
Szymon Surma.
Szymon Surma. To już jest trudne do wymówienia na samym początku, na szczęście e, nigdy więcej już tego dzisiaj podczas dzisiejszego odcinka nie wypowiemy. Szymonie, co robisz?
E, Szymon dokładnie zajmuje się zawodowo rozwijaniem spółek, firm, biznesów, najczęściej od zera do określonego punktu.
Okej.
E, Pomagam różnego rodzaju firmom e, w dowożeniu wyników, zwiększaniu sprzedaży, w prowadzeniu zespołów. To tak w dużym skrócie. Główną moją branżą, w której ja czuję się najlepiej jak ryba w wodzie, jest digital marketing, czyli wszystko, co związane z, z zasięgiem online'owym.
Okej, ale pomagasz spółkom w rozwoju biznesu, jesteś bardziej interim managerem, jesteś konsultantem, jesteś e, aniołem.
Mhm. Można powiedzieć, że jestem takim interim managerem, który wchodzi do biznesu od początku.
Aha.
To znaczy e, ogólnie zajmuję się kompleksowo rozwojem biznesu od momentu postawienia spółki, e, odnalezienia biura, zintegrowania i znalezienia właściwych ludzi do zespołu e, i oczywiście e, typowej sprzedaży, czyli pomagam e, dotrzeć i otworzyć drzwi do właściwych klientów. Dzięki temu ten biznes nie jest tylko jak gdyby surowym, takim administracyjno-operacyjnym działaniem, ale również biznesowo-sprzedażowo pozwalam e, przykładowo zagranicznej spółce lub polskim inwestorom doprowadzić ich projekt lub oddział lub pomysł do określonego obrotu rocznie.
Okej. W którym momencie ludzie do Ciebie przychodzą? Znaczy, kiedy jest ten moment, kiedy zaczyna dzwonić Twój telefon i tam jest pytanie, słuchaj Szymon, czy mógł, byłbyś zainteresowany dołączeniem do projektu?
E, takich telefonów otrzymuję coraz więcej. E, z racji tego, że widzę, co też dzieje się na rynku, e, w jaki sposób i jak szybko zmienia się branża internetowa, e, jak łatwo dzisiaj jest sprzedawać, zaczynać sprzedawać różnego rodzaju produkty lub usługi e, przez internet. E, I tych zgłoszeń mam coraz więcej, tak? Zostają mi przedstawiane projekty, pomysły, zostaję poproszony o ocenę bądź stworzenie biznesplanu i później szukam w kalendarzu czasu, czy uda mi się taki projekt zrealizować i czy widzę w nim wystarczająco wiele potencjału do tego, aby powiedzmy w ciągu roku czy dwóch mógł zrobić te pięć do dziesięciu milionów obrotu.
Mhm. Ale to jest moment taki, że ktoś sobie wpada na pomysł, słuchaj, będę miał fajny pomysł digitalowy, nie wiem jak go sprzedawać, zadzwonię do Szymona. Czy to jest tak, że
To jest często tak, że mm, ja spotykam ludzi, którzy do końca nie wiedzą, czego chcą, jeżeli chodzi o rozwój biznesu. Czują pewien sufit, skalę e, już powiedzmy swojego, swojej głównej działalności, po czym e, starają się odnaleźć nowe pomysły, które pozwoliłyby im budować większy zasięg, pozyskiwać e, więcej użytkowników, sprzedawać więcej i dochodzimy do sufitu, gdzie z własnych produktów lub usług już nie możemy sprzedawać, albo ta szybkość, te tempo tej sprzedaży maleje. Dlatego firmy coraz częściej zastanawiają się, w jaki sposób wykorzystać dobrobyt internetu i zacząć sprzedawać więcej, niekoniecznie tego, co robimy dzisiaj. Może stworzymy spółkę córkę, która będzie sprzedawała komplementarne usługi do tych, które sprzedajemy dzisiaj. Być może wejdziemy w zupełnie inny obszar biznesu, a dzięki właśnie sieci internet będziemy mogli sprzedawać tak naprawdę, wykorzystując doświadczenia, które mamy w tym biznesie podstawowym dzisiaj, odzwierciedlić to na innego rodzaju odnogę.
Mhm. Okej, no dobra. Co jest najczęstszym sufitem?
Najczęstszym czym?
Sufitem. Powiedziałeś, że firmy dochodzą, zaczynają czuć sufit, jakby... Co jest takim największym sufitem?
Najczęstszym sufitem jest zatrzymywanie się na określonej, ustalonej granicy obrotów, gdzie nie możemy przeskoczyć pewnych e, potencjałów, jeżeli chodzi o wzrost. E, nie możemy wyskoczyć na, na interesujące bądź oczek- oczekiwania inwestorów, jak gdyby są już trudne do spełnienia. I pomimo zatrudniania kolejnych ludzi, handlowców, e, ludzi do obsługi klienta, no, trzymamy się tego samego poziomu. Zarządy zaczynają się zastanawiać, co robimy nie tak, skoro zwiększamy zatrudnienie, automatycznie powinniśmy zwiększać sprzedaż. Niestety tak się nie dzieje. I wtedy pojawia się pytanie, co robimy dalej? Czy rozwijamy ten biznes, który nam wydaje się, że jest już jak gdyby pod sufitem, czy zmierzamy w zupełnie nowym kierunku? No, jak gdyby patrząc troszeczkę na to, co się dzieje na rynku, a przede wszystkim czerpiąc informacje od konkurencji. I często dochodzi do sytuacji, w której zaczynamy kopiować bądź budować biznesy, które robi konkurencja i widzimy, że się sprzedaje.
Okej, no dobra. Ty przychodzisz, od czego zaczynasz?
Ja przychodzę i zaczynam od założenia, w jaki sposób inwestorzy widzą swój projekt, czy to gotowy, czy dopiero pomysł, czy to spółkę córkę na rynku polskim i pytam ich, jaki chcą mieć efekt za rok, za dwa, za trzy lata.
Mhm.
Co jest dla nich istotne, jaką wartość powinna mieć ich firma, czy jest to wyłącznie obrót i zysk i wynik finansowy, czy jest to e, poza pieniądzem e, budowanie wartości marki, e, bycie obecnym tutaj bardziej niż wyłącznie tylko usługowo i technologicznie, e, czy też szersza ekspansja, załóżmy, czy Polska, czy inny rynek mają być wyłącznie
Mhm.
takim zalążkiem do rozwoju biznesu na kolejnych rynkach? To jest taki, to jest główne jak gdyby pytanie inwestorów, ale też moje pytanie, jeżeli często tak jest, oni nie znają na to odpowiedzi, tak? No, chcemy robić pieniądze, to jest moje najtrudniejsze zawodowe zadanie. Często spotykam inwestorów, którzy mówią, którzy mówią: Szymon, chcielibyśmy zrobić więcej, mamy takie, takie i takie narzędzia. Co możemy z tym zrobić? I ja wówczas, to jest bardzo trudne zadanie, ale bardzo dobrze wydaje mi się, się w nim sprawdzam. To znaczy potrafię budować w biznesie synergię. Potrafię wyciągnąć z różnych elementów i wartości danego biznesu odpowiednie składniki i połączyć je, załóżmy, w kolejny nowy biznes. Albo stworzyć źródło kolejnego dochodu z biznesu, w którym pewne elementy lub obszary nie są wykorzystywane we właściwy sposób.
No dobra, jaka jest przewaga nad tym, żeby wziąć takiego człowieka jak Ty, interima, w stosunku do tego, żeby wziąć, nie wiem, business development managera, wziąć kilku project managerów, wziąć, nie wiem, nowego prezesa?
Myślę, że przewaga ta początkowa jest taka, że na początku no nie mamy takich strategii, biznesplanów. Zarządy spółki, inwestorzy nie wiedzą często, czy oni chcą project managera, czy potrzebują project managera, czy potrzebują new business developera. Oczywiście wydaje się im, że potrzebują tych wszystkich osób, obsługi prawnej, obsługi administracyjnej, ludzi od sprzedaży, ludzi od obsługi, ale najczęściej też sami nie mają czasu, żeby zastanowić się, w jaki sposób stworzyć ten team, który miałby ich ten biznes rozwijać. Czy to biznes rodzimy, który teraz budują, czy to biznes, który chcą stworzyć od podstaw, od początku. I poszukiwani są często tacy ludzie jak ja. I wtedy jest telefon do Szymona, który ma odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób mamy zbudować taki projekt, do którego zatrudnimy, no właśnie, jakie osoby. Więc ja jestem takim zalążkiem często pomysłu bądź biznesu i to ja wskazuję drogę, w jaki sposób projekt powinien się, no, w najlepszym tego słowa rozumieniu rozwijać, tak? Czyli kiedy zatrudniamy ludzi, tak? Do jakich narzędzi, technologii powinniśmy się przybliżyć bądź wykupić na start licencję. W jaki sposób biznes powinien się rozwijać, kiedy osiągniemy pierwsze wyniki i czy spełnimy założenia, załóżmy kwartalne, roczne i, i tak dalej.
Okay. Kiedy wychodzisz z biznesu?
Z biznesu wychodzę najczęściej wtedy, kiedy jest to ustalone w kontrakcie. Załóżmy, że spółki często poszukują kogoś na rozruch, na start.
takiej osoby, która zajmie się biznesem kompleksowo od podstaw i będzie odpowiedzialna za każdą jego część. Za zespół, za kwestie legalowe, za kwestie ochrony danych osobowych, za kwestie technologiczne, stworzenia procesów. W momencie, kiedy mnie już udaje się stworzyć taki projekt, doprowadzić te, to zadanie, które dostałem do końca, później tak naprawdę zastanawiamy się, czy ja jestem nadal niezbędny w projekcie, czy ten projekt może już maszerować swoimi ścieżkami bez mojego udziału, tak?
Okej.
Okej.
Łatwo Ci jest porzucić projekty, które jakby rozwijałeś?
Myślę, że najtrudniej jest mi zostawiać ludzi, których e, angażuję, integruję, przekonuję do danego projektu. E, jednak, no, niestety zawsze e, myślę, że jeżeli przychodzimy już, dochodzimy do końca projektu, wówczas no, moje zadanie, jeżeli kontraktowo się kończy, to jest to jakby naturalna rzeczywistość biznesowa, tak? E, oczywiście dziękujemy sobie nawzajem, idziemy. Ja zostawiam tak naprawdę dobry, dobry wizerunek, dobre kontakty e, i znam też ludzi, których e, integruję i wrzucam do danego biznesu, do danego projektu czy spółki, tak? Więc jest to z jednej strony trudne, ale też dla mnie osobiście bardzo rozwojowe, tak? Ja cieszę się z określonego sukcesu. Często jestem dumny z tego, że mogę coś stworzyć od podstaw, dać ludziom, którzy wcześniej nie mieli do czynienia z tego typu, powiedzmy, działalnością, projektem. Fizycznie czuję się tak, że stwarzam tak naprawdę, buduję miejsce pracy, w którym czuję ludzie, czu, ludzie czują się dobrze, tak?
Okej. Dlaczego wolisz pracować dla kogoś, a nie budować własne biznesy?
Myślę, że głównym odpowiednikiem tego, dlaczego nie buduję własnego biznesu, to jest troszeczkę takie pytanie, na które mogę odpowiedzieć w ten sposób, że wydaje mi się, że cały czas buduję swój biznes, tylko polega on właśnie na tym, że pomagam innym firmom, tak?
Okej, czyli Twój biznes jest budowanie innych biznesów.
Tak, czyli moim biznesem jest budowanie innych biznesów. Ja to traktuję jako coś naprawdę mojego. Bardzo dobrze czuję się w tej rzeczywistości rozwijania, prowadzenia, wdrażania i przepychania przez pewnego rodzaju problemy. I można by rzec, że traktuję to jako jak gdyby też swoją firmę, swoją działalność, tak? Główną zaletą, co mi to daje tak naprawdę, jest przede wszystkim to, że jestem bardzo blisko biznesu. To, że cały czas jestem w kolejnych nowych projektach i zdobywam bardzo cenne doświadczenia. Uczę się technologii, poznaję nowych ludzi, poznaję nowe modele biznesowe, więc jestem na bieżąco na rynku, z tym, co się dzieje, jeżeli chodzi o cały wymiar digital marketingu, kwestii zarządzania, kwestii budowania biznesów od podstaw, jeżeli chodzi o wykorzystanie całego wachlarza, który daje dzisiaj digital marketing. I to jak gdyby stwarza, że daje mi możliwość wchodzenia w kolejne projekty, rozwijanie kolejnych firm, bycia taką osobą, która cały czas jest na bieżąco na rynku. Gdybym był wyłącznie u siebie w swojej spółce i nie miał do czynienia z zewnętrznymi klientami, tak? Z wchodzeniem do spółek, w które, w które inwestuję swój czas, ale bardzo dużo uczę się, tak? Jestem na bieżąco tego, co się dzieje. To jest niesamowita wartość dodana dla mnie, tak?
To jest dobry moment na to, żeby postawić kropkę. Jeżeli myślisz, że Twoja firma doszła do w pewnym momencie punktu, którego samodzielnie nie przeskoczy, która potrzebuje zewnętrznego bodźca, myślę, że warto sięgnąć po osoby, które spojrzą z innej perspektywy, dołączą trochę dłużej niż konsultant na projekcie do Twojej firmy i pomogą przeskoczyć ten biznes. Być może taką osobą jest Szymon. Ja bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, sharing is caring. Jeżeli uważacie, że był wartościowy, warto go udostępnić. A my widzimy się jutro trzynasta dziesięć u Herry.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję. Dziękuję.